Cześć, nazywam się Maciek i jestem liderem jednej z grup kompetencyjnych, które prowadzimy w naszym krakowskim biurze Forte Digital. Nasza grupa to Exploring Design Patterns, na której to staramy się albo poznać wzorce projektowe, albo przypomnieć sobie ich zastosowanie. Zaczęliśmy grupę od powtórzenia informacji o podstawowych wzorcach projektowych, tak zwanych wzorcach, wzorcach gangu czworga, a następnie będziemy kontynuowali przegląd wzorców tak zwanych enterprise, czyli takich, które stosujemy w większych aplikacjach, często rozproszonych. Nasza grupa składa się z dwóch, nasze spotkania składają się z dwóch formuł. Pierwsza to są krótkie prezentacje, a druga to są wspólne warsztaty, podczas których staramy się używać albo Visual Studio Live Share, albo po prostu wymieniając się klawiaturą i grupowo programować.